Cześć widzowie. <clears throat> Wielki powrót na YT w sobotę o godzinie 16, 17, tak około, żeby wszyscy mogli to zobaczyć. Będzie z tego live. I dużo innych ciekawych rzeczy. 100 odcinków w jeden dzień oraz znaczy chyba w niedzielę zrobię to. I doczekacie się powrotu oraz miłej przygody i dużo nowych rzeczy, wielu innych. Więc najnowszy odcinek zobaczycie już w sobotę. Więc czekajcie i ja.